Dziś około godziny siódmej mieszkańcy zauważyli, że szczytowy element zabytkowej willi chwieje się. Decyzję o zdemontowaniu kopuły podjęła wojewódzka konserwator zabytków.
Podest drewniany, na którym ustawiona jest wieża, jest bardzo spróchniały. Widać jeszcze deski, które po ostatnim pożarze również są spróchniałe.
Wszystko wskazuje na to, że warunki atmosferyczne, czyli wiatry, deszcze i tak naprawdę ostatnie duże burze spowodowały nie tylko zerwanie tych zabezpieczeń, nie tylko doprowadziły do spróchnienia drewna, ale również ta kopułka zaczęła się przechylać w stronę południową. Mało tego, jeszcze wykręcać wokół osi jednej z nóżek.
Operację usunięcia kopuły przeprowadzili strażacy przy pomocy dźwigu budowlanego.
Największy problem stanowi to, że jest to zabytek na terenie miasta i musimy tak działać, aby nie uszkodzić i nie, jakby nie doprowadzić do większych zniszczeń niż te, które są na obecną chwilę.
Wieżyczka już wiosną groziła zawaleniem. O złym stanie willi Kellera od lat mówili społecznicy oraz opozycja.
Miasto przez dziesięć lat od czasów tego nieszczęsnego pożaru w dwa tysiące dziesiątym roku miało mnóstwo narzędzi prawnych, od wywłaszczenia przez wszelkie inne mechanizmy cywilnoprawne, aby te, tej sytuacji przeciwdziałać.
Już miesiąc temu wskazywaliśmy na dwie ścieżki, w wyniku których można było uniknąć sytuacji związanej z degradacją willi Kellera bądź zapobiec negatywnym skutkom.
Jest coś takiego jak święte prawo własności i właścicielem tej nieruchomości jest osoba prywatna. Obowiązkiem osoby prywatnej jest oczywiście troska o dany zabytek. Ja z jednej strony rozważamy właśnie ten aspekt ochrony architektonicznej tego obiektu, konkretnego obiektu, z drugiej strony ochronę własności prywatnej. To nie jest przecież zabytek miejski.
Co dalej stanie się z zabytkową willą, będzie zależeć od rozmów z właścicielem budynku. Jest nim amerykański aktor i producent filmowy Max Ryan, z którym dopiero niedawno udało się skontaktować.
W chwili obecnej właściciel nie wie jeszcze, że wieżyczka została zdemontowana, natomiast a oczywiście zostanie o tym dzisiaj poinformowany. O całej sytuacji związanej z koniecznością zabezpieczenia wieżyczki właściciel został już poinformowany wcześniej. Jego stanowisko wyrażone w ostatnich wiadomościach świadczyło o tym, że był bardzo zaniepokojony stanem nieruchomości.
Usunięta wieżyczka będzie leżeć i czekać na lepsze czasy na podwórku przy willi.